Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Święta wielkanocne zbliżają się milowymi krokami. Mamy już środę Wielkiego Tygodnia, no i czas przygotować mazurek. Trzeba już o nim pomyśleć i właśnie dzisiaj będę robiła mazurek z przepisu, który dostałam od pani Irenki, którą w tym momencie bardzo serdecznie pozdrawiam. Życzę dużo zdrowia i opatrzności Bożej, także to będzie mazurek z przepisu pani Irenki. Bardzo smaczny, delikatny, taki prawdziwy mazurek. Co tutaj będzie potrzeba? No wszystkie składniki, które będę tutaj używała, dokładne proporcje będziecie mieli w opisie. Opis wystarczy kliknąć palcem, bo dosyć dużo osób nie może poradzić sobie z opisem, gdzie ten opis jest. Wystarczy stuknąć palcem w tytuł i tam pojawi się cała lista produktów, także tam sobie zajrzyjcie. A ja zaczynam tradycyjnie od przesiewania mąki. Mąki będzie potrzebne dwie szklanki. Ja tam w opisie, tak jak mówię, wszystko podam. Przesiewam ją na stolnicę z tego względu, że tak jak często podkreślam, aby uniknąć niespodzianek w mące, żeby wyeliminować grudki mąki. Zobaczcie, jakie robią się grudki po przesiewaniu. Ona jest zbita. I to by trafiło nam do ciasta, co później nam obciąża ciasto. Ciasto nie będzie takie delikatnie puszyste. No i też chodzi tutaj właśnie o napuszenie tego ciasta, żeby ono było takie delikatne. I druga szklanka. Będę robić to na stolnicy, możecie robić to w misce. Często też właśnie zagniatam ciasta w misce z tego względu, że jest mi łatwiej. No ale dzisiaj zrobię na stolnicy, pokażę tak, jak powinno to mniej więcej wyglądać, ale tutaj jak nie zrobicie, tak będzie dobrze. Mąka jest już na stolnicy, a w tym czasie nastawiam sobie żółtka z cukrem pudrem, aby mi się tutaj utarły na taką gładką, puszystą masę. Żółtka się już ucierają, a ja w tym czasie do mąki dodaję masło, przy czym masło musi być takie w temperaturze pomieszczenia, bo jeżeli damy prosto z lodówki, to będzie nam się ciężko siekało, będzie ciężko się tutaj wyrabiać, także ono dobrze by było, żeby było w temperaturze pomieszczenia. I teraz masło z mąką siekamy do połączenia się składników, tak długo, aż one się idealnie połączą.
Żółtka się utarły, margaryna z mąką bardzo ładnie się połączyły i chodzi tutaj o to, żeby siekać, bo podczas siekania napowietrzamy tutaj to, napuszamy mąkę, nie zagniatać, podkreślam, nie zagniatać, bo ciasto będzie twarde, zbite, a tak ono będzie bardzo ładnie napuszone i ma ono wyglądać tak. Jest delikatne, jak taki delikatniutki puszek. Tak dokładnie ma wyglądać to ciasto. Wyrabia się dosyć długo, siekając nożem, ale warto. No i teraz do tego dodaję jeden cukier waniliowy. Cukier waniliowy. Zwracajcie uwagę, żeby nie był to cukier z waniliną, bo to jest bardzo duża różnica. Naprawdę prawdziwy cukier waniliowy. Do tego łyżeczka proszku, taka płaska, nieduża. Śmietana osiemnastka, łyżka śmietany osiemnastki. Wszystkie składniki, tak jak mówię, są podane w opisie. Gdyby któryś się nie zgadzał, to zwróćcie mi uwagę w komentarzu, bo dosyć często albo mi klawiatura robi psikusa, albo gdzieś tam pomylę się <laughs> po prostu. Szczypta soli, niedużo szczypta. I do tego idą utarte żółtka. One wyglądają też teraz bardzo ładnie, są takie napowietrzone, napuszone. Ja je tutaj wybiorę. Żółtka już tutaj są w cieście. I teraz szybciutko wyrabiamy to, zagniatamy na gładkie ciasto. Ciasto jest bardzo delikatne, ono się szybciutko zagniata, bardzo szybko się te składniki łączą i jest takie delikatne, czuć w palcach taką puszystość, także naprawdę bardzo ważne jest tutaj, aby posiekać. Na początku mówiłam, że można zrobić to w misce. Tak, można, bo ja bardzo często też robię w misce, że wsypuję i siekam sobie w misce, ale chyba zdecydowanie dla Was będzie łatwiej zrobić to na stolnicy. No i jest chyba wygodniej tak w sumie nawet. Aczkolwiek ja jestem przyzwyczajona do robienia w misce, to jest kwestia przyzwyczajenia. No i ciasto jest już zagniecione i widzimy się za chwilkę, jak umyję sobie łapki i będziemy wkładać na blaszkę. I teraz ciasto wykładam na blaszkę. Wymiary blaszki też będą podane w opisie. Tutaj blaszka ma 26 cm, tutaj ma 40, także takie są wymiary blaszki. Ciasto można rozwałkować na stolnicy, dopasowując idealnie do kształtu blaszki. Można też rozgnieść go, rozprowadzić go palcami, tak jak ja to robię w ten sposób.
Nie wiem, jaka metoda będzie dla Was łatwiejsza, dla mnie jest zdecydowanie wygodniej, tak? Ważne jest, aby było wszystko gładziutko, także ja na koniec, jak to sobie tutaj rozciągnę, przewałkuję jeszcze, przejadę wałkiem, aby to wszystko było na powierzchni równiutkie, równe, żeby później nie było gdzieś takich wybrzuszeń. No i tak jak mówię, rozprowadziłam już to na powierzchni, teraz wygładzę sobie do równa wałkiem. Wałek mam taki bez rączek, już kiedyś o nim opowiadałam. Dla mnie taka metoda jest naprawdę wygodniejsza, żeby najpierw rozprowadzić to na blaszce, palcami porozciągać, a dopiero później wyrównywać wałkiem. Wy zdecydowanie możecie to zrobić od razu na stolnicy. To już jest kwestia gustu. Ważne, aby było równo i żeby efekt końcowy był zadowalający. A jak do tego dojdziemy, jaką metodą, to już nie ma większego znaczenia. Tutaj brzegi też, żeby były równe. Ja to robię na takiej blaszce z trzema rantami, bez jednego rantu. Wy możecie to zrobić na normalnej blaszce, na takiej z czterema brzegami. Dla mnie jest ta blaszka wygodniejsza, bo później bardzo fajnie takie ciasta typu takich tych sztywnych, twardszych, one bardzo fajnie wychodzą, bo tylko sobie go tutaj wysuwam i gotowe. Ciasto mam już równiutkie, brzeg jest wyrównany i teraz wkładam go do piekarnika nagrzanego do 180 stopni góra-dół na 25 minut. Ciasto się już upiekło, wystygło. Bardzo ładnie <laughs> pachnie. Taki fajny aromat się unosi. I teraz będę robiła tutaj masę do tego mazurka. Puszkę kajmaku wyłożę do miski i pokroję do tego suszone śliwki. One nadadzą takiego fajnego smaku dla tego mazurka. Podkreślę, można powiedzieć, smak. Tutaj masę na wierzch możecie sobie zrobić już dowolną, to jest kwestia gustu. Jeżeli będziecie robić taką jak ja, to ważne jest, aby te śliwki pokroić w taką drobniutką kosteczkę, o mniej więcej taką, tak jak tutaj, żeby one były na drobno. No i widzimy się za chwilkę, jak ja te śliwki tutaj pokroję. Śliwki już pokrojone i teraz daję je tutaj do kajmaku.
Jeszcze uciekają. I teraz to wszystko wymieszam. Połączę tutaj te śliwki z tym kajmakiem, żeby one wyglądały tak jak tutaj. Ja lubię mazurki przekładane marmoladą. Uwielbiam mazurki z marmoladą i u mnie w domu też wszyscy jak mazurek to tylko zawsze patrzyliśmy, jak kiedyś jeszcze kupowałam, żeby było <laughs> z marmoladą, żeby miał dużo marmolady. Więc ja daję do swojego mazurka marmoladę. Jeżeli nie lubicie, to oczywiście tej marmolady nie dajecie. Często też mazurki w sklepach widzimy, że jest ciasto, na cieście jest tylko masa i jest to oblane czekoladą. Też taką wersję możecie zrobić. Tutaj już kreatywność należy do Was i w zależności od Waszego smaku, jak lubicie. Moja wersja, podkreślam moja, to jest wszystko mój punkt widzenia, jest z marmoladą. Ze sporą ilością marmolady. Potem przekroję i pokażę Wam, jak to będzie wyglądało po przekrojeniu. Marmolada już jest rozsmarowana i teraz kładę tutaj drugą połowę mazurka. Można zrobić porcję podwójną ciasta i zrobić na dużej blasze. Ja będę robiła jeszcze jednego, bo ten na pewno <laughs> podejrzewam, że zaraz pójdzie do konsumpcji, także jeszcze jeden mazurek będzie robiony. I słuchajcie, co najważniejsze, może Wam się wydawać, że w cieście jest troszkę mało cukru. Ono jest takie delikatnie tylko słodkie. To jest złudne, bo tutaj jeszcze pójdzie kajmak. Kajmak jest bardzo słodki, także z tą słodyczą w cieście uważajcie, bo to bywa bardzo często zgubne. Ludziom się zdaje, że on jest taki mało słodki. Posłodzimy sobie, później jeszcze pójdzie masa, pójdą dodatki i wychodzi nam niestety ulepek. Także tutaj naprawdę uważajcie, bo ta porcja cukru, która jest tutaj przeze mnie podawana, jest ona porcją wystarczająco odpowiednią. Także ups, jeszcze mi tutaj troszkę spadło. No i teraz cały ten kajmak rozsmaruję sobie na wierzchu. Kajmak już jest wyłożony. I teraz na kajmak możecie zrobić polewę czekoladową. Możecie rozpuścić czekoladę w kąpieli wodnej. Tutaj naprawdę już zależy od Waszej fantazji, od Waszego gustu. Ja ścieram sobie wiórki gorzkiej czekolady. Jeżeli nie lubicie kajmaku, możecie zrobić inną masę, bądź w ogóle go nie dawać. Jeżeli będziecie piekli ciasto, zrobić taki wałeczek, wyłożyć brzegi, żeby nie uciekła czekolada i zalać całkowicie czekoladą. Też będzie to bardzo fajne. Ja tutaj robię z kajmakiem, bo tak lubimy. Drugi zrobię prawdopodobnie zalany tylko czekoladą. Wy już też zróbcie wedle własnego gustu. Moja propozycja jest Taka, więc teraz sobie tutaj zetrę gorzką czekoladę. Można to zrobić tarką, ale tarkę akurat nie mam zajętą, babcia buraczki na ćwikłę trze, także muszę się posiłkować nożem. Jak to ktoś powiedział, gospodyni radzi sobie tym, co ma pod ręką akuratnie. A mi został tylko nóż. Ale jak widać i nożem można sobie poradzić. Mazurek jest już gotowy. Teraz będę go kroić. On może się troszeczkę kruszyć. Jeżeli chcecie zrobić mazurek, trzeba go zrobić ze 2 dni wcześniej, żeby on zdelikatniał. Był taki, ja to mówię zawsze, przejdziony. Kroi się bardzo fajnie. To wszystko jest jeszcze świeżutkie, także no musi się zestygnąć, ale tutaj przekrajam, bo chcę Wam pokazać, jak on wygląda w środku po przekrojeniu. Tak wygląda mazurek. Wszystko fajnie się udało. Polecam Wam zrobić takiego mazurka, bo jest naprawdę smaczny, jest taki delikatny, można powiedzieć taki prawdziwy. Chyba taki smak dawnych lat, można powiedzieć, ten mazurek. No i życzę Wam udanych wypieków, aby zawsze wszystko wychodziło i nie bójcie się, naprawdę nie bójcie się piec, nie bójcie się zmierzyć z ciastami. Nie martwcie się, jeżeli coś Wam się sypnie troszeczkę więcej, jeżeli czegoś dacie mniej. Nie bójcie się, te ciasta i tak wyjdą. Ja podaję takie przepisy, które sprawdzają się od dziesiątek lat, od lat, zależy który kiedy zdobędę. I tutaj naprawdę to są proste przepisy, takie, aby trafiły do każdego, żeby każdy mógł je zrobić, żeby każdemu one wyszły, żeby nie bać się tego pieczenia. Pamiętajcie, że pieczenie to jest przyjemność, ono musi być przyjemnością, radością. Nie trzęście się przed wykonywaniem ciasta, a podchodźcie do tego z sercem, a wyjdzie na 100%, gwarantuję Wam to ja. Ja Wam gwarantuję, że ciasta wszystkie wyjdą idealnie. No i cóż, życzę Wam wszystkiego najlepszego. Zbliżamy się już do obchodów Wielkiego Tygodnia, do takich od strony religijnej. Życzę Wam wyciszenia, refleksji, szacunku do drugiego człowieka, ciepła, przede wszystkim ciepła w tym całym takim pędzie przedświątecznym. Nie spieszmy się, poświęćmy te 5 minut, najwyżej wrócimy 5-10 minut później do domu, ale dajmy uśmiech drugiemu. Przepuśćmy kogoś w kolejce, przepuśćmy kogoś na drodze samochodem, przystańmy, pozwólmy żyć też innym. Nie bądźmy takimi osobami zatwardziałymi, zapieczonymi, bo tylko ja, bo mi się spieszy. Uwierzcie, czas to jest względne pojęcie i przyjdzie taki moment, że Czas straci znaczenie całkowicie i wtedy pomyślimy inaczej. Także życzę Wam z całego serca zatrzymania się, radości z tych świąt, nie pędu, bo to na pewno nic nie da. Jeszcze się pojawi przepis do świąt, może nawet dwa. Co to będzie, to zobaczycie. Dzisiaj jeszcze Wam życzeń nie składam, bo złożę Wam Wielką Sobotę. A dzisiaj życzę Wam wszystkiego najlepszego, uśmiechu, radości i naprawdę satysfakcji z wykonywania potraw przedświątecznych. Trzymajcie się, kochani, do następnego.